Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Ekipy Cezara. Zagościliśmy dziś w Warszawie. Przyjechaliśmy do Dariusza aka Ceci Powerlifting, ojciec chrzestny trójboju siłowego oraz Ani, Luny. Pokażemy Wam ich historię, która jest bardzo inspirująca i motywująca. To co, lecimy?
Lecimy. Bierzemy misia w teczkę i jedziemy na wycieczkę.
Oj, to nie ja.
Zobacz, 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 weź to pokaż tutaj.
Boro gotowy.
Jak to na życie godne kulturysty.
Co to się stało?
No to się stało, że będziesz siedział na mokrym siedzeniu. Wyjął mi pan to z ust.
Dobrze.
Gdybym to miał w ustach.
I kawka czarna też bez cukru.
Trochę dziwnie zabrzmiało, nie? Ale spoko.
Nie wiem, co wy macie na myśli, ale człowiek głodny to...
Spoko, Lewi. Ja ci nic wyjmować nie będę.
Easy, a powiedz mi, bo ja bym, myślę, bym był dobry w takim czymś jak te reklamy, bo czym się różni? Jakaś jest różnica między reklamą a reklamacją?
Chodźcie, chodźcie, ja coś wam pokażę, chodźcie. Prawilny kulturysta i te sprawy.
Z drugiej.
I proszę bardzo, jest sytuacja taka, a nie inna.
Panowie, ale i tu się je.
Dobra,
Ja to trzymam Łukaszowi, Łukasz, bo ja tylko spróbowałem, czy to jest organoleptyczne sprawdzone.
zostawmy tego pana. Co masz, Michał, dobrego?
No klasycznie kurczaczek z ryżem. Nic więcej tutaj się nie nadaje u mnie w diecie.
Easy, daj no kamerę, daj no kamerę, daj, daj. Daj, no zostań. I pokaż, co ty masz do jedzenia, pokaż.
Ja klasycznie mam kurczaczek z ryżem.
I sam klasycznie sam ugotowałeś.
<laughs> Nie, tak naprawdę to dla mnie jedzenie też tutaj jest. Nie?
Z drugiej strony chyba.
No dobra, ja pójdę sobie w drugą stronę. O, to jest mój zestaw.
Tata ci zrobił śniadanie ze szkoły, tak?
Dokładnie. Tata wie, co lubię, nie? Także tutaj jest kajzerka
Wyjątkowy smak. Kajzerka.
i świeży, świeży serek, trochę tłuszczy.
Schować i zrobić.
Zostawiliśmy fanów McDonalda samych sobie. I sobie tutaj kulturystyczną częścią ekipy
Nie zostawiliśmy, tylko po prostu było im wstyd, kurwa.
było im wstyd. Nie chcieliśmy pogarszać sytuacji i sobie jemy kurczak z ryżem tutaj osobno po prostu jak fit męczennicy. Do Warszawy którędy?
Podobno prosto.
Prosto?
No i dojechaliśmy na miejsce do Warszawy, do Dariusza i Ani. Zabieramy gadżety z samochodu, a tak przy okazji to jest moja pierwsza wizyta w tym mieście.
Żeby była jasność, to jest jedna wielka ściema, słuchajcie. To było nagrywane, ja specjalnie podjeżdżałem. A co wy tu robicie?
Ja nie wiem, że zaprosili mnie, żebym przyszedł. Nie wiem, jakaś niespodzianka.
Ktoś musi nosić torby, nie?
Na razie robię jako wieszak.
Nie żyjesz. To ja sobie rozłożę taboret i usiądę go.
Do połowy.
<laughs> Taboret analny.
Wolę się odsunąć. Ja nie słyszę, co ten człowiek mówi. Zmęczony podróżą jest mocno.
Dzień dobry panu, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam was.
Czy my tu mamy zezwolenie na nagrywanie materiałów? Dobry panu, dzień dobry.
Oczywiście, że nie, ale jest. Cześć panowie.
To jest, no Remika znasz, Michał Boro,
My się znamy. Cześć Remi.
Cześć.
Siema.
Easy.
Cześć Łukasz, dawno się nie
Siemanko.
Nikt nie wie, że tu jest, ale każdy wie, że tu jest.
widzieliśmy. Dobra, chodźcie na nasz mały przybytek.
Chodźmy.
Czyli generalnie tak przy waszej wadze około 100, no to ja taki mały jestem, nie?
Kurwa, 115.
Mały to ja jestem. Wejście do Pentagonu.
Najbardziej strzeżona siłownia w Polsce.
Proszę bardzo, proszę, proszę przodem.
Chodźcie, tam jeszcze jest nasi moi podopieczni sobie
Panu idziemy? Cześć, cześć. Idziemy.
Wiesz.
A sprzęcik macie tu, kółeczka, wszystko jeszcze.
Powiem ci, że tak wiesz, wyposażenie to jest pod trójbój, tym bardziej jest to druga siłownia w Warszawie.
Zacnie, no. No.
Są dwie, na całą stolicę. Na Śląsku masz na każdym smarcie, nie?
No tak.
A tutaj są dwie siłownie tylko takie.
To witamy Was serdecznie na miejscu. Oto Dariusz, jedna z gwiazd dzisiejszego odcinka. No w moich oczach Darek jest no, takim ojcem chrzestnym trójboju, jak dla mnie przynajmniej. Znamy się już lata. No, widziałem Darka jeszcze, jak dźwigał tam śmieszne rzeczy na siłowni, umówmy się. Doszedł do momentu, gdzie dźwiga ciężary, które no, mnie przytłaczają zupełnie. Powiedz mniej więcej, jak to wygląda sytuacja. Znajdujemy się ogólnie w Warszawie.
Naszej.
Schowani na osiedlu, niekoniecznie musimy powiedzieć gdzie, ze względu na zaistniałą sytuację. Z tego co wiem, w Warszawie poza tym miejscem jest tylko jeszcze jedno, które jest tak dobrze wyposażone w sprzęt do trójboju, typowo do trójboju. No a więcej Darek Wam już opowie, jak to wygląda sytuacja w tym miejscu.
No, generalnie, tak jak Kamil wspomniał, poznaliśmy się chyba z 7 lat temu na siłowni. Jeszcze prowadziłeś jakiś pierwszy swój projekt, chyba taki sportowy.
To był pierwszy YouTube wtedy, tak, Żyj Fit.
Jakiś tam Żyć Fit, właśnie, próbowałem sobie nazwę przypomnieć.
<laughs> Było tak.
I pamiętam, wtedy była taka zajawka, że mówię, o kurde, ja ich spotkałem gdzieś tam na jakiejś stronie internetowej, oni trenują u mnie na siłowni, mówię, o...
Tak. To było wtedy w Pure Atomi, nie? Się poznaliśmy.
Tak, tak, dokładnie, w Katowicach, to z tym, z Adasiem jeszcze trenowałeś wtedy.
Tak, tak, tak.
Pamiętam, jakieś takie ciągi.
Który też przeskoczył na trójbój swego teraz, nie?
No i tam, kurde, pamiętam jakieś 230 kilo w martwym ciągu, nie? Gdzie tam jadą, o, 160-170 kilo i to robiło wtedy wrażenie właśnie lat temu 6-7, a Adam tam już dużo więcej dźwigał, więc tak jak się zaczęło. No i historia jakoś tak zatoczyła koło, że teraz to ty przyjeżdżasz do mnie, nie?
Tak.
Śmieszna sytuacja, ale
Teraz to ja się śmieję, ile ja dźwigam.
tak, wiesz, no teraz ty jesteś kulturystą, wiesz, a to wiesz, no zupełnie inne sporty, tak?
<laughs> W tej sytuacji.
Że mimo wszystko u ciebie chodzi o to, jak ten mięsień pracuje, a u mnie chodzi o to, żeby wykorzystać tą dźwignię, nie?
To się zgadza. Tak.
Więc mimo wszystko jest sport łączy.
Powiedz mniej więcej, jak przeskoczyłeś od tamtego czasu do teraz, bo wiedzą, wiem, że jest przeskok kosmiczny, co zresztą zaraz do tego dojdziemy, ale ogólnie u Ciebie temat siły skoczył mocno, nie?
Paradoksalnie tak, tylko że raczej to się oparło o tym, że zniżyłem wagę, bo wtedy, gdy my się poznawaliśmy, ja ważyłem pod 100 kilo, nie, ważyłem 98 kilo i tam jakieś ciężary były w rzędu totala 500 kilo, nie, tylko że takie były śmieszne zajawki, gdzieś tam mi Facebook przypomina, że robię pierwsze 200 kilo w butach do biegania, nie, tak kurde, w Adidasach takie, gdzie, nie, dokładnie, że wszystko upierdziela, no i techniki tam za dużo nie było, chociaż to źle nie wyglądało, natomiast teraz no jest to na podobnych ciężarach, tylko że wtedy ważyłem 98, teraz ważę 82.
Klasyk, klasyk.
Ale masz ładną.
Mów. My ogólnie wzięliśmy go pod opiekę na czas tego odcinka, bo nie było go z kim zostawić, a nianie dla nie do końca rozwiniętych są dość kosztowne w tych czasach. COVID ciężko dostać. Także Remigiuszu, chodź Remigiuszku.
Usiądź, usiądź, może.
Dobra, to zaprosimy tym gestem Michała. Zapraszamy Cię, Michale. Nasz wspaniały Michał, nasz pasjonat kulturystyki.
Jestem. Obecny.
Dzisiaj zobaczymy, jak radzi sobie w trójboju. Zobaczymy, co dalej z niego wyciśnie. Myślę, damy radę, nie? Spróbować go poukładać. Ma bardzo silne ciągi.
Wspominaliśmy, będziemy badać Michała, czyli tak jak jest konsultacja do mnie do sekcji trójbojowej, zbadam go pod kątem jego mobilności w stawach skokowym, kolanowym, biodrowym. Potem staniemy, zbadamy jego mobilność w barkach i zobaczymy generalnie, co w trawie piszczy. Podaj proszę swoją lewą nogę. Jak będzie coś boleć lub będziesz czuł ciągnięcie, to mów.
Mhm. Dobra.
Skokowy w miarę.
Uprzedzając pytania, tak to synto.
Jak na kulturystę całkiem mobilny. Tu jest trochę gorzej. Prawie 110 na budziku, to jest tutaj bardzo fajne. 3, 4. Dobra, miednica trzyma. I też masz delikatną dysproporcję w samych łydkach. Taką liczbę mięcha, całkiem w porządku. Pierwsza rzecz, tak jak to widać, gdzie na pewno możemy Ci wzmocnić to, jak pracuje Ci mięsień piersiowy. To znaczy, przykładając na kulturystykę, kiedy wyciskałeś, to Twoje ręce uciekają do boku, żeby zwiększyć siłę, dokładnie, żeby złamał sztangę, może nie aż tak, nie?
Mhm.
Nie aż tak, że prowadzisz tą rękę tu, ale staraj się prowadzić sztangę blisko ciała. Inaczej mówiąc, jak wyciągasz sztangę, mocniej ją trochę złam. Dzięki temu ta sztanga będzie bliżej szła ciała.
Nie? Że jak prowadzisz sztangę, twój łokieć ma być pod tą sztangą. Kiedy robiłeś wcześniej, zrobiłeś tak, spójrz, gdzie mam łokieć.
Okej. Mhm.
Jednocześnie sztanga się przesuwa na mostku. Dzięki temu generujesz więcej siły i rozciągasz bardziej mięsień piersiowy. Dobra, to możemy ciężar. Taka ciekawostka, w trójboju pierwsze talerze, które mają nazwę z jednej strony, zakłada się nazwą do środka. Jest to kodowanie dla zawodnika, żeby pamiętał, że tak samo ma na zawodach. Żeby wiedział, z jakim ciężarem ma i kolejne odkłada się już na zewnątrz. Będę Ci tak powoli wprowadzał jakieś elementy. To, co możesz na pewno zrobić, ustawić trochę szerzej nogi. Dzięki temu, że jesteś mobilny, nogi mogą w ten sposób stać.
Mhm.
Pójdźmy na chwilę, ja mniej więcej Ci pokażę, jak powinno to wyglądać. Spójrz na mój rozstaw nóg, nie? Pach, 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 nie?
Ma jakieś znaczenie to, jak powiedzmy sztanga tutaj, jak się ustawiam na ławce? Czy powinienem być bardziej gdzieś tutaj, czy głębiej?
Znaczy, generalnie tu, do mnie, tak żeby mniej więcej na przestrzeni między nosem a oczami, żeby mieć sztangę, nie? Także jak wyciskasz, jak prowadzisz parabolą do góry, żeby nie przypierdzielić w rang.
Mhm.
Inaczej mówiąc, stojak. Jakie czujesz różnicę między tym, jak normalnie wyciskasz, a jak cię teraz próbuję poustawić?
Znaczy na pewno ten łokieć w środek, jak idzie gdzieś bliżej ciała, to na pewno czuję mniejsze naciężenie na barku.
Tak.
Mocniejsze rozciągnięcie klatki, więc myślę, że to wykorzystam nawet gdzieś tam przy treningu kulturystycznym, tak, gdzie pracuję na suwnicach. Na pewno tutaj przy wolnym ciężarze będę musiał pracować nad stabilnością, bo nawet jak teraz wyciskam, to czuję, że schodzi w porządku, natomiast wypchnięcie już tracę stabilizację, tak?
Mhm. No, tak, no bo wiesz, wprowadzam ci nowe trajektorie ruchu.
Tak.
Że ty zawsze opuszczałeś tu, ja ci przesunąłem trochę niżej, no ale właśnie dzięki temu, że będziesz tutaj prowadził, zobaczysz, że po którymś tam treningu będzie ci się to dużo lepiej robiło.
Dla mnie zupełnie nowość. Mhm.
Słuchajcie, jest taka sprawa, że trener trenerem, rozumiem, nie ma papierów, uprawnień, wiedzę ma jako taką, nie chcę tego podważać, bo zdecydowanie podważają, ale żeby Michał miał lepszy trening, to są opaski na nadgarstki wzmacniające, bo teraz przyjdą duże ciężary.
Na przykład przy swojej długości rąk nie powinienem lekko szerzej łapać?
Jeżeli chodziłoby na przykład o zawody Federacji Polskiej, nie takiej IPF-u, to musisz chociażby mieć jeden palec na pierścieniu.
Mhm. Okej.
Nogi ustaw, nie? Tak? Pamiętaj, żeby utrzymywać napięcie na nogach. Za każdym razem, jak już leżysz na ławie, to masz mieć napięcie. Swoich zawodników, jak sprawdzam napięcie, podchodzę i sprawdzam, czy mi noga wraca do punktu wyjścia. Zobacz, biodro jest elastyczne, świetnie. <clears throat> Tak samo góra. Łapiesz pierwszy wdech, wyciągasz, wypuszczasz, łapiesz drugi wdech i jedziemy dwójkę. Na mostek, na mostek. Jeszcze raz.
Tak jak się mawia, że mistrza poznaje się po tym, że non stop powtarza ten sam ruch, nie? W trójboju też jest tak totalnie ważny automatyzm. Wiadomo, u was nie zawsze w kulturystyce, u nas jest to ma znaczenie, że układasz się, układamy ci nogi, wyciągasz na jednym powietrzu, łapiesz drugie powietrze, wyciskasz, łapiesz znowu powietrze, wyciskasz, odkładasz, nie? Na takiej zasadzie. I każdy trójboista, który wchodzi na pomost, właśnie o tym myśli, tak?
No to jesteśmy już w komplecie, dołączyła do nas Ania. Ania, mam sporo tytułów w trójboju, pochwal się, bo ja nie jestem na bieżąco, a wiem, że nam wpadło dużo kółeczek.
O Jezu, no nie pamiętam teraz.
Tego tak dużo jest.
<laughs> Tak. Mistrzostwa Polski w wyciskaniu. Pierwszy raz w ogóle nie wiem, ile razy w historii tak było, ale wiem, że rzadko się zdarza tak, że jak ktoś przyjeżdża pierwszy raz, debiutant, i zyskuje pierwsze miejsce. A ja właśnie wygrałam złoto wtedy w swojej kategorii.
To w każdym sporcie nie jest częste.
Tak, ale to właśnie było to, że jechaliśmy tam wtedy były starty, pierwszy start był w grudniu i jechaliśmy w przełom lutego, marca 2019 roku na IBPL, no i jechaliśmy tak, żeby przetrzeć szlaki. IBPL to jest Międzynarodowa Liga Wyciskania. Nie? Najbardziej popularna w Polsce najbardziej popularne zawody, jeżeli chodzi o wyciskanie. No i mała jechała tam jako totalny debiutant, nie? Gdzie nikt o nas jeszcze nie wiedział. No i wchodzi taka mała, skromna dziewczyna nietypowej urody i wygrywa zawody, nie? Gdzie miała w konkurencji naprawdę silne kobiety i wycisnęła pierwszy raz 60 kg na zawodach, co dało jej pierwsze miejsce i do tej pory pamiętam, że stoi taki puchar od marszałka łódzkiego bodajże, bo to jest w Łodzi. No i to był taki pierwszy sukces. Chodź, misiu.
Zgadza się.
Ja mam taki bliski kontakt z Remigiuszem, który nie do końca ogarnia życie. No ale co zrobić, nie? Masz proszę wafelek, tylko zjedz tam, żeby nie nakruszyć, dobra? Dzięki.
Jestem na diecie.
<laughs>
Się włączy, to właśnie tak się dowiemy. To wchodźcie z nogami.
No dobra, chodźcie, kto wchodzi? Co to jest za ciasto?
Masz podpisane. Umiesz czytać?
Ser plus szynka też fajnie wygląda.
Uczyli cię Remik czytać? Miałeś w szkole?
Nie.
Nie, to jest S, R i szynka.
Remik, jaka szkoła, stary?
Dobra, ja coś ci wytłumaczę, żeby była jasność.
No?
Ja mam średnie wykształcenie, czyli średnio czytam i średnio piszę.
Ceci? Szefie. A to teraz średnio wybierz co to...
Już opuścił.
Co masz dobrego?
Jedzenie.
Panowie, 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 co tu się dzieje?
Miałem mieć jakieś haczapuri z mięsem, dostałem
Pizzę z salami.
pizzę z salami i z serem.
Co masz, tata?
To na tej siłowni dawali, co byliśmy teraz. Na tej siłowni to dają, to wziąłem.
No tam trójbój, tam się nie dba o dietę, mówił.
Trójbój, no trój, bo jest szynka, ser i ciasto, trójbój.
O ser, szynka i ciasto.
Czekaj, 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 ale moment. Słucham, w czym możemy pomóc?
Bo chcieliśmy się zabrać, panie.
Ale chcieliście, to się zabierajcie. Zabierajcie się stąd.
No, proszę się stąd zabrać.
Zapraszamy Was do następnego odcinka ekipy Cezara, o ile Easy da radę wrócić do Katowic.
Nie dadzą rady.